Mój pokoik taki malutki, drzwi pozamykane do całego świata. Mój pokoik nie ma już ścianek, nie ma dachu ani drzwi, ani podłogi. Widzę kwiaty, chmury i ptaki.
Can't keep it steady.
Ło, jedziemy! W ostatnim odcinku rozwaliłem ścianę i teraz jedziemy. Jestem ZygfrydQ, a to jest Armageddon Red Faction. I ja pierdzielę, co tu się dzieje?
I can't. Rudder stuck.
Ups, strzelam sobie w bar.
Oh, you just full of bad ideas, ain't you?
Oj, cicho bądź. Twoje pomysły są lepsze, to tak, jasne.
Frank, look!
You better bring that shit down before we get pulled into that whirlpool.
Co? Ale jak to mam rozwalić?
It's shielded!
Rupturing the emitter should lower the shield.
Co?
Keep her steady, Frank! This could take a while!
Właśnie.
That's it.
To? Ojej, ojej, ojej. Tu więcej tarcz. Nie! Czy generatory osłon?
Keep at it.
Jeszcze jeden, jeszcze, jeszcze. Rozwalić, rozwalić. Potem jeszcze jeden powinien być chyba. Z tego co widziałem, mają być 4.
Getting a little hairy here.
Almost got it!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. A, strzelać! Nie wiedź w to, cholerstwo, co tu pływa. No, strzelać!
Get those shields down.
Zakładam, że w to mam strzelać. Chyba dobrze zakładam. A wystarczy, jak będę strzelał tutaj? Wystarczy, jasne.
I think we're gonna need a plan B.
Jak to plan B? Przecież radzę sobie, czego chcesz.
Shields are down.
Szybko, szybko, szybko.
Hoorah!
Wybuchło, juhu! Tam jakieś potworki strzelały, ale ja sobie poradziłem. O, i coś się dzieje. No i poziom lawy opada. Aha, no tak, taki był plan przecież. <laughs> Tak, autopilot. Jasne. Wyskoczy potwór.
Incoming.
Wyskoczyły dwa.
Yeah, that figures.
Wow. Kara, jak ja cię lubię.
Mówiłem, że to ona, tylko ona ma wejścia takie. W robocikach.
Let's go.
Sarge?
I'm good, brother. Y'all head down there and kill that bitch.
With pleasure.
Co, on tu zostaje?
I'm driving.
Czemu? Boi się, że zginiemy. Tchórz. Tchórz, powiadam, sierżancie, jesteś tchórzem. O, ja mam robocika.
Any idea where we're going?
I'm guessing forward.
I meant, what are we looking for?
Noel's map shows an abandoned Ultor facility not far from here.
I guess we look for that.
Jakieś fabryki, tak? Mam super silną broń.
Multiple hostiles inbound.
That's an understatement.
Wow, co to było? Na środkowym kółku myszy mam taki laser dziwny, który mi się bardzo podoba. Znaczy na środkowym kółku myszy. Bo niektóre myszki mają więcej niż tylko to środkowe, mają jeszcze jakieś boczne. Teraz różne dziwne rzeczy są. Dobra, poszło. Au. Tędy? Chyba nie. Tędy. O, ale śmieszny ten pajączek. O, tu był jeszcze ktoś. Dobra, gdzieś tu mam iść. O, cholerstwo. Idziemy. Tam, tak? Okej, nie ma sprawy.
This place is swarming with bugs.
No co ty?
We must be going the right way.
Ale to nic nowego, że tu jest mnóstwo robali. Tu wszędzie jest mnóstwo robali.
Well, we found the Ultor facility.
And we've got a welcoming party.
Wspaniale. Bum. Tu jeszcze... O, to jest jakiś większy brzydal. Ale my się nie boimy większych brzydali. Dobra, jeszcze tutaj na F mogę kogoś zgniatać. Zobaczcie, jak to działa. Zgniotę cię. <laughs>
Now what?
Właśnie.
Over there. Think this walker can break through that?
Only one way to find out.
Wow, czemu ja nie mogłem takich rzeczy robić w trakcie zabawy?
Come on.
No i zepsułeś.
That's not helping.
Then let's get outside and see if we can fix it.
Sam, anything on your thermal scans?
Negative. It appears we have not been detected.
Ja jednak zamknę okno, póki oglądacie.
Yet.
So let's do this quick.
Od razu lepiej.
Caution, we are now being watched.
Jesteśmy obserwowani?
You finished?
It'll hold. But for how long, who the hell knows?
You're a mess.
So are you.
O, jak słodko.
Warning, pulse and blood pressure increasing.
Hehehe. Zachciała wam się całowanka. Głupki. Ja tam ci pięści potwory, twardzielko.
Darius?
O. To se pocałował? Nie była taka scena w sumie.
Where's the goddamn queen at?
Darius, perhaps?
I said where's the queen?
But I must advise that the odds of a successful...
Not now.
Darius, our shields are malfunctioning. I would advise...
We don't need them.
Aha, czy to jakaś królowa ją zabiła? Tak, to w ogóle było już w jakimś filmie tak właściwie tak złapało dziewczynę i tak ciągnęło jakieś takie dziadostwo. No nie pamiętam, to było w filmie jakimś albo grze.
How the hell do we get through this thing?
Eksterminator.
There's gotta be a weak point. Sam, do a scan!
Target the tentacle ends. Scans show no outer shell in that area.
Zaraz tu rozwalimy wszystko. Zdychaj, dziadostwo. O, dziura. Ale rozruba. Trzeba pomścić karę. Nie wydaje mi się, żeby taką dziurę w mostku przeżyła. Nie, żebym krakał, nie? <laughs> Eksterminator. Wspaniale. I co mi po tym? Gdzie mam iść? A tutaj, nie widziałem tego przejścia. Gniotę was. Wow, jakaś rakieta leci. Nie chcę twojej rakiety. Ale te dziadostwo odporne, no. Zdychać, nakazuję wam. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Mam tu iść dalej. O nie, ciebie tu się z nie będziemy bawić. Bum. I to, i to. I tu jajka widzę, i tam coś mi świeciło. I tu coś jest, a widzę coś. I rozwalam maski kolejne. Wspaniale. Będziemy się z wami patyczkować. O, dużo tu jest robali, dużo, dużo, za dużo. Co to jest, co to jest, co to jest? Nie wiem, ale zepsułem.
Ktoś tu jeszcze żyje? Ktoś tu żyje. Już nie.
It's gotta be through that tunnel!
The direct path does not appear to be able to support our weight.
I can make it!
Aha. I się zawali oczywiście, tak?
Warning, terrain stability compromised.
Skacz, ziom, skacz! Ty głupku. Co za kretyn. O! Czemu obce cywilizacje zawsze świecą na pomarańczowo?
Thermal scans indicate a nearby life form stretching over 100 meters. A target that size would be insurmountable if engaged.
Czy obce cywilizacje, potwory jakieś tam, nie?
Shall I plan your retreat?
Jericho, Red Faction, Lost Planet. Nie wiem, czy w Half-Life'ie też nie było jakieś potworki takie na pomarańczowo świecące. Chyba coś tam takiego było, nie? No nic, róbmy rozpierduchę piechotą, a jak żeby inaczej.
We are approaching the heat signature.
Wspaniale.
We're not getting through there easily.
Co to?
They've got to have a weak spot somewhere.
Mamy to dziadostwo zabić, tak? Co to jest? Karabin. Więc karabin weźmy zamiast snajperki, bo zakładam, że mi się snajperka nie bardzo przyda. Tam ma słaby punkt, to walimy. O. Dezintegrator punktowy. Pięknie się sprawdza.
Easy enough.
The creatures have been alerted to our presence.
Good.
Właśnie wie, że przyszedłem skopać jej dupę. Ile was tu jest? Stanowczo za dużo. Jeszcze ktoś? Jeszcze ty. O nie, nie. Dobra, pozostałe dziadostwo mam rozwalić. Nie ma sprawy. Co? Tu gdzieś? Nie, tam gdzieś. Tam. No to muszę tędy jakoś pójść. No dobra. Więc idziemy. Kolejne macki. Tam jest kolejna. Wow. Amunicja, bardzo zacnie. Pieniążek, amunicja, której obecnie nie potrzebuję, ale to nic. Broń jakaś, co to jest? Snajperka. Czy snajperka teoretycznie by się przydała, tak? Ale chwilowo mnie ona nie interesuje. Ja wam pokażę, co tu się dzieje. Patrzcie już dalej.
Uhu. Piękny unik, profesjonalny. Cholera. Ej, on też robi jakieś takie profesjonalne uniki. Co to ma być? Tylko ja mam do tego prawo. Dobra, tu jakaś broń leży znowu. Co to jest? Karabin. Karabin mam full. Nie no, skoro mam dezintegrator punktowy, to trzeba z niego korzystać. Oj, spadaj. Coś powinno być, tak? O, zmieniarka broni. Wspaniale. Czy coś mi stąd potrzebne? Nie, walić to tak się pobawimy. W tej grze prawie wszystkie bronie są fajne. To działko magnetyczne tylko jakoś tak, nie wiem, dla mnie bez potencjału jednak. Znaczy właśnie jakieś takie mało zabawowe. O cholery. Już? Uspokoiliście się? Chyba nie. Zatem ja dojdę do tej maski, to minie normalnie 5 godzin. Wow. Wreszcie umarł. No już myślałem, że się nie doczekam. Amo, amo, amo. Dziękuję. O jajka, tego się muszę pozbyć. Mam chwilę tarczę, więc się was nie boję, wy głupie gnoje. A to tam jest tarcza. No to kapa. No cholerne coś. Bum. Amunicja. Tarczę poproszę tu. Jestem wewnątrz tarczy, tak. Mogę to cholerstwo rozwalić. Lustereczko. Nie mam pojęcia o co chodzi z tym lustereczkiem.
Nie, to, a to jest tu. Dawaj, zaraz was potraktujemy z dezintegratora. No może chwilowo w tarczy posiedzimy. I co? I co brzydalu? Uhu! Ajajajaj, wracam do środka. Ha, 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 ha. Saker. O fuck. Dobra, zawijamy się stąd.
Just one left.
Gdzie? Ale którędy znaczy się? No, tarcza. Podleczymy się tutaj. Teraz póki jestem w tarczy. Dobra. Tędy. Lecimy. Go, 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 go. Rakietnica? Nie, nie chcę rakietnicy. Mam full ammo do wszystkiego. Uhu. Oj, sorry, kliknęło mi się źle. Cholera, łatwo z tego zezować. To było wziąć rzeczywiście coś innego. To bym chociaż miał mniej problemów z celowaniem, bo nie musiałem się znaczy się tym przejmować. Na szczęście tu jest, o, zmieniarka broni. To co, bazuka, ona trochę wolno strzela. A może ten... Wyrzutnia antymaterii. Znaczy czarnej dziury. Nie, dobra. To, niech będzie. Rakietnica. Dobra, rakietnica nie jest zła. Ale my chwilę wrócimy do karabinu. Pieniążek, pieniążek. Uhu. Won. Moment, bo mi tu pika, pika mi tu. A na razie olejemy. Gdzie? Tędy. No to lecimy. Cholera, są małe skrzynki z amunicją, czyli nie mam nic do rakietnicy. Niedobrze, niedobrze. Tam. Dobrze idę. No jakoś krzywo. Coś mi tu mignęło. Co tu leży? Zaraz, zaraz. Ten wielki laser to jest to? Nie, to jest to, co się... Nie, to jest dezintegrator strumieniowy. Tego nie chcę. To jest dziadek. Do góry, fruwaj, brzydal. Fruwaj mi stąd. <laughs> Widzę, ten karabin jest rzeczywiście już o wiele silniejszy, więcej amunicji, w ogóle podoba mi się to. Nowe upgrade, wspaniale. Nie wydaje mi się, żebym znalazł jeszcze jakąś stację upgrade'ową. To tu robi kawałek ściany. Co to ma być? Nie, dobra, broni żadnej nie bierzemy na razie. Myślałem, że to jakiś potwór, ale na szczęście, znaczy no. Potwór jest, ale na szczęście nie groźny już. Wow, jaka ekipa. Dobrze idę, dobrze idę. To muszę ich wszystkich pozawijać po drodze. Tam? Tam. Wow, jak mnie rzucił. Czuję się sponiewierany. Co to? Chyba coś, co mam. Do cholery. Ej, trochę was tu jest. Halo, chwilę wytchnienia czy coś? Chyba nie bardzo, będzie mi dane. Dobra, mogę też zajrzeć do... Chyba nie mogę. Dajcie mi minutę, no. Uhu, zdążyłem. A więc lepszy berserk, którego nie używam, a powinienem. Oraz Shockwave, czyli to na Z, tak? Czy tak, na Z albo na X. Nie, Shockwave to jest chyba właśnie to, co ich podnoszę. Czyli... O, mam nieskończoną amunicję do broni, kiedy używam berserka. To się z pewnością przyda. Wow, co się dzieje? Hehehe. To żem se poużywał berserka, jak cholera. Ej, dobra, w sumie czas się skończył, więc tego checkpointa wczytam, tak? Czas się skończył? Tak. Więc tego checkpointa wczytam w następnym odcinku. To było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!